Cześć wszystkim, tutaj Bihana. Chciałam Ci pokazać w demolce grę, która się nazywa Castlevania Lords of Shadow Mirrors of Fate. To jest gra, która się ukaże u nas już całkiem niedługo. Powiem 8 marca. To będzie idealny prezent na Dzień Kobiet. O właśnie. <laughs> Czekam, się to skończy, czekam, aż przebrzmi kadencja, która brzmi zupełnie jak żywcem wyjęta z Toccaty Demon Bacha. No i Castlevania, co to jest? To jest gra, która jest powiedzmy wymieszaniem platformówki, gry akcji i slashera. Zresztą zobaczycie. Ona powiedzmy, tak to chyba można najłatwiej określić dla kogoś, kto zna inne gry. Bardzo mi przypomina God of War'a. No i tak, zaczynamy postacią. Zaczynamy grać jedną z czterech postaci, bo w tej grze będą cztery grywalne postaci. Każda z nich będzie miała inne jakieś tam możliwości, inne cechy i inne bronie. Gramy Belmontem, to jest Trevor Belmont. Bishonen. No i jak widzicie, znajdujemy się gdzieś koło jakiegoś zamku. Idziemy. Górny ekran to jest oczywiście nasza cała, powiedzmy, gra. Czyli to, co tu się wszystko dzieje, gdzie jesteśmy, kogo spotkamy i tak dalej. Dolny ekran to są cztery miejsca na jakieś tam podręczne przedmioty oczywiście. Nasza postać, jak widzicie, ma poziom 12 teraz. Po prawej stronie ma różowy, fioletowy. Nie wiem, jaki kolor <laughs> wyjdzie później po obroniu filmiku. Pasek doświadczenia. A to, co nam się świeci, to są powiedzmy trzy zakładki bardzo przydatne w grze. Pierwsza z nich to jest mapa, w której można zaznaczać różne znaczniki, można sobie pisać tam jakieś krótkie memo, co jest bardzo przydatne. Ok. Druga rzecz to będzie nasze wyposażenie i krótka historia naszej postaci, na górnym ekranie widać. A trzecia zakładka to jest rzecz bardzo, bardzo przydatna, ponieważ tu są wyjaśnione wszystkie ciosy, jakimi może się posługiwać Belmont. No i ciosy mają oczywiście wyjaśnienie, jak one wyglądają, co robią, jaką mają siłę, jaką prędkość i jakich klawiszy używać, żeby dany cios wykonać. No i oczywiście krótka animacja. Dobra, koniec gadania, idziemy grać. No dalej, o właśnie. O, już mnie atakują, wiecie co? To jest gra, no koleś. To jest gra, w której nie można, kurczę, lekceważyć żadnego przeciwnika. Młohoho, masz. Ponieważ każdy z nich, nawet jakiś tam najmniejszy kościotrup powiedzmy, no i przecież blokowałam się. Można zrobić niezłe kęsi.
Koleś walczy jakimś <laughs> sławnym już, wiecie co, łańcuchem takim, biczem łańcuchowym powiedzmy. A, zasłonię się Belmont, chłopie. Jak ci zrobię, o, taki cios. Czekajcie, co to jest? Walki tu są, kurczę, kłopotliwe nawet jak jest... Daj tą tarczę, chłopie. No wreszcie. Ach. No i tyle na to czekałam. O, i te fioletowe kropki, które się pokazują, czy tam kulki, jakie to nazwać, to są oczywiście punkty doświadczenia, jakie zdobywa nasza postać. Dalej, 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 Belmont. Zasłoń się tym swoim krzyżem, bo on blokuje bodajże krzyżem takim specjalnym, żelaznym wszystkie ruchy. A używa, jak już wspomniałam, łańcuchowego bicza i robi hucz. Okej, będziemy teraz walczyć z jakimś kolesiem, który ma dosyć dużego Morgensterna albo wariację na temat. No i chodźmy się. Ale wskoczyłam, myślałam, nie zauważyłam, że tam jest ta. Nie zauważyłam, że tam jest... Kurde, mol. Ajajaj, umarłam od razu. Ale tu nie ma się co martwić, że się umrze, ponieważ jest bardzo dużo checkpointów, save pointów, checkpointów po prostu, przy których możemy szybko rozpocząć rozgrywkę. No dalej, dalej, Belmont, gdzie ty biegniesz? Gdzie on jest? Tu jest. Hej, przecież to mi nie trafiło, na to wskoczyłam. To było bardzo, bardzo nie fair. To zrobię tak, koleś. Skacz, Belmont. Hej, przecież mnie nie powinieneś mnie trafić. Aaaa, <laughs> uciekam przed nim. Masz. Hej, przeskoczyć cię chciałam. Draniu jeden. Jeżdżę się martwiła, że zaraz zginę, bo jak już mówiłam, tu się bardzo, bardzo szybko tutaj można... O, wreszcie. Bardzo szybko tu można trafić do miejsca, gdzie się przed chwilą umarło. Dzięki tym save pointom, ale... Och, no wreszcie. Nasza postać ma kolejny poziom, odblokowaliśmy jakiś nowy skin, ale idziemy dalej. I tak, tutaj zbieramy scroll jakiś, jeśli dobrze pamiętam. I tak, scroll, gdzie jest opowiedziana powiedzmy jakaś historia. I tu jest miejsce, z którego możemy się uzdrowić.
I co jest fajne, jeżeli opuszczamy arenę, o tak jak teraz <laughs> właśnie, opuszczamy arenę i do niej wrócimy tam, gdzie była ta misa, powiedzmy z tą zielonym HP. Jejku, co ja gadam, misa, która nas uzdrawia. O, czekajcie, co tu teraz będzie? Jeżeli wrócimy do tej areny, to tam znowu będzie można się uzdrowić. Tak, koleś znalazł swoją kolejną broń, czyli coś w stylu bumeranga z trzema ostrzami. Też tak potrafię. Jak to kroczy na niego. <laughs> O, właśnie tak działa ten nasz bumerang. I teraz, żeby było ciekawiej, będziemy mogli go używać. Tak, to jest znowu wyjaśnione, jak tym bumerangiem się można posługiwać. Ale nie wiecie, co mi szkoda tych bumerangów, bo ich jest tylko trochę. Sio, sio ode mnie. Ich jest tylko trochę tutaj. W trakcie tej rozgrywki. No i wszystkie do mnie wrócą. Hej, ja cię chciałam dziabnąć, misiu. Nice. Bardzo podobają mi się te wstawki, wiecie? Wstawki, gdzie można... Tak, zaraz tam pójdę. Gdzie są jakieś tam wizualizacje, jak można kogoś trzasnąć. Zaraz tam wrócę, tylko pójdę się uzdrowić, czyli zrobię to, o czym wam przed chwilą powiedziałam, że się można gdzieś tam wrócić i nabrać, powiedzmy, zdrowia. Cudnie. Idziemy. I teraz będziemy skakać. Doli, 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 Belmont. Już, już, już. Wkrywaj się. Jeszcze bliżej. Okej, do góry. Och, teraz rzecz, w których nie cierpię. Ponieważ wiecie co, jestem koszmarna w takich rzeczach i całkiem prawdopodobnie, że będę wielokrotnie teraz wielokrotnie <laughs> będę spadać. Kurczę, wiecie co, gra mi się straszliwie podoba, ponieważ jest śliczna. Cholera, no właśnie, o to mi chodziło, że będę spadać. Grafika ma bardzo fajną, podoba mi się muzyka w niej. Widzicie, że... Czekaj, ciszę trochę, bo daję po uszach. Grafika i muzyka jest bardzo klimatyczna. Powiedzmy trochę gotycka. No ale skoro koleś będzie polował na wampiry i jakieś tam... Hej! A, musiałam nacisnąć, zapomniałam. Skoro będzie musiał polować na jakieś wampiry i wszelkie inne stworzenia. Już? Super.
A, łap się, łap się, Belmont. I do góry. Okej, cudownie. A, udało się. Wiecie co, jak wczoraj sprawdzałam to demo, <laughs> to właśnie w tym momencie spadałam chyba z 6-7 razy i nie mogłam dosięgnąć w ogóle tego kołowrotka, czy mechanizmu, może tak kołowrotek to zupełnie co innego. A my teraz pójdziemy w inną stronę. I na dolnym ekranie, tam gdzie jest mapa, pewnie widzicie, pewnie widzieliście, jasna cholera, co ja zrobiłam. Nacisnęłam przycisku, w którym <laughs> wyciąga swój bicz i się gdzieś tam zahacza. Na dolnym ekranie było rozpisane właśnie, że jest strzałka, gdzie mamy, dokąd się mamy udać. Okej, kolej, zatrzymaj się. O, i teraz się mogłam tutaj spuścić. Oj, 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 takie trochę dostałam, wiecie co, pójdę się uzdrowić tylko. A, i zaraz ruszamy dalej. Uzdrowię się dlatego, że na dole oczywiście będą nas czekali kolejni przeciwnicy. Chociaż wiecie, to kurde, niepotrzebnie to zrobiłam. Na dole tam była też jakaś misa, z tego co pamiętam, gdzie też się można było uzdrowić, ale trudno, skoro już tu jestem. To skorzystam. Idziemy Belmont, choć bliższy ode mnie. Ach, wiecie co, teraz jestem po prostu... Zastanawiam się, czy kupić grę na premierę, czy nie. No bo ona jest dla mnie trudna, z tego względu, że w różnego rodzaju takie właśnie platformówki, to jestem w nich koszmarna. I ciągle będę pewnie <laughs> spadać. Ona mi się podoba. Nie no, przyznam, jest fajna, bardzo fajna. To demo całe trwa chyba 20 parę minut, jeżeli dobrze pamiętam. A, ktoś tam jest na drugim planie, widzicie? Kto to jest? Kurczę, blade. Więc widziałam tego wczoraj. Ale jeżeli mam płacić za gry na DS-a, czy na 3DS-a, jakieś 160 zł dobre. Okej, rozwalenie beczki, dobra. Tak, wiem, komunikacja się. O, i w ten sposób zbieramy nasze cudowne bumerangi. Jeżeli mam płacić za grę na 3DS 160 zł właśnie, grę, która jest znakomita, przynajmniej kurczę, na to, co tutaj widzę, ale grę, która nie wiem, czy mi w 100% uszczęśliwia premier, to mi jest trochę szkoda. Nie no, zastanawiam się ciągle, tak, trzeba będzie to gdzie indziej odblokować. Trzeba będzie udać się w inną... Ła, matko, jak mnie facet, jak mnie wystraszyłeś. No puść się, koleś. Puść się.
O, jak się wystraszyłam! Jesus. Tak, jeszcze jakimś toporkiem za mną rzucał. Doli, doli, doli. Wiecie co? Brakuje mi tego, że opcji biegania. Puśćcie. Bardzo mi tutaj brakuje opcji biegania. To już można zlecieć, można zlecieć. Bierzemy coś, co jest tu. Jakiegoś scrolla kolejnego. Historia idzie dalej. Nie chce mi się teraz czytać. Do ścieków. No, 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 no. Aaaa! Dlatego to się nie spodziewałam. Do góry. Myślałam, że to będzie coś jeszcze, ale nie. I teraz będzie rzecz, której nie cierpię, czyli będzie czasówka. Nie cierpię czasówek. Głupie czasówki. Och. Czasówki są najgorszą rzeczą, jaka się może mi trafić, jeżeli jeszcze są połączone z elementem platformówkowym, a to właśnie tutaj będzie. Trzeba będzie szybko, szybko się przedrzeć. Przedrzeć przez... O, jeszcze ten dźwięk klepsydry. Sio, sio, głupia ręko. Właśnie czemu to atakuje akurat w tym momencie? Sio, puszczaj dalej. Jejku, jak to jest wkurzające. Wciskam to B jak szalona. A i tak nic. Dalej, dalej, Belmont. Dalej, dalej, Biszonenie. Dalej, dalej, dalej. Idziesz, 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 idziesz. Szybko, szybko, szybko. A, udało się. Och, nie będę teraz traciła czasu, nie będę ich wszystkich <laughs> rozwalać. O jejku, jak mi teraz serce bije, bo myślałam, że nie zdążę. Ojej. Dobra, to jest jakaś kolejna lokacja, której... Do góry. Wiecie co? Wcześniej w ogóle było jakieś miejsce, gdzie można było jeszcze wyjść. Jakieś... Wczoraj to sprawdzałam, ale to mi na razie nie było potrzebne do przejścia fabuły, tak mi się wydaje, przynajmniej tego, co tu jest zaprezentowane. I dlatego do tego miejsca nie chciałam iść, ponieważ wszystko, powiedzmy, tu jest zaprezentowane już w tych innych momentach, które możecie oglądać. Chyba wiecie, o co mi chodziło. Tak, to jest to moje tłumaczenie. I teraz będzie... Teraz idziemy do góry. Nie jestem pewna, co tam u góry było. Chodź, Belmont. I tak, my się teraz uzdrowimy. I teraz będzie moment, który będzie idealnie wyglądał, to który sobie <laughs> włączę efekt 3D. Widać coś? A, rozjechałam, dobra, nie włączę. Nie włączę efektu 3D, bo wtedy będę po prostu wam rozjeżdżała cały obraz. Ale jest moment, który będzie po prostu idealnie wyglądał zaraz na tym 3DS-ie.
Pewnie będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. Nawet pomimo tego, że tego efektu nie widać normalnie na kompach. Dobra, koleś jakiś, gnom, karzeł, nie wiem, Quasimodo powiedzmy. Tutejszy oderwał jakiś łańcuszek z medalionem i mnie ze sobą ciągnie. No i kolom. Wiadomo, że teraz będziemy za tą biec, żeby cię złapać, powiedzmy, w jakiś sposób. Dalej, bierz to Belmont, bierzemy serducho. Serducho, Jezu, to wygląda jak serducho, ale to jest bumerang. Więc dlatego mówię serducho. No i jeżeli zbliży się ktoś, z kim musimy walczyć, jakiś boss, mini boss, ktokolwiek, to wtedy się zamyka za nami wrota. No, rozwal go. Matko, jaki on ma topór. Dobra, tu jest taki. Łohohoho. I to był właśnie moment, który jest naprawdę warty posiadania 3DS-a. Ach, ty jesteś koleś po prostu. Wiecie co, wczoraj go nie mogłam pokonać, tego kolesia. A, sio mi z tą paszczą ode mnie. Akurat jak chciałam wykonać wczoraj... Belmont, no dalej. No chłopie. W ogóle, wiecie co, stosowanie tych wszystkich ciosów mocniejszych, kurczę, tu się niby mija z celem, ponieważ... Ajajajajajajaj. Nie lubię tego kolesia, bardzo go nie lubię. Hej, blokowałam się przecież. Czego nie mogłam pokonać. Sio, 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 sio. Nie lubię cię. On jest... O, cholera jasna. Umarłam, ale wiecie co, przy tym kolesiu, powiedzmy, że to jest jakiś boss kończący to demo, jest tak, że jak się odradza nasz Belmont, to boss ma... Nie ma! Cholipcia! A wczoraj działo się tak, hej! No koleś, przecież mi nawet tym nie trafiłeś, to jest nie fair. Och! I dlatego <laughs> właśnie jestem pewna, czy będę chciała to kupować na premierę. Kurde mol. Sio! Gin przypadnij siłą nieczysto! No kurde, przecież daję tobie te mocne ciosy, które niby zabiorą najwięcej ze wszystkiego powinien ci zabrać, jeśli chodzi o... Cholera. Powinien ci zabrać pełno życia. Nie to oczywiście. O matko, jak to mnie czasem wkurza, skoro gra mnie wkurza.
O, on teraz będzie szarżował. Nie chcę skakać w podwójny sposób, chcę się zablokować. Hej! Masz to i tyle. Już jestem zła, wiecie? Oj, spadła. Znowu umarłam! Tak teraz będzie tak jak z Residentem. <laughs> Wiecie co, nie. Chcę przejść to demo po prostu. Nie chcę skakać. Kurde! I mam jeszcze tylko połowę życia, co jest też dla mnie bardzo, bardzo wpiklające. Sio. No skacz, idioto! Oj, Belmont. Nie wiecie co, nie jestem pewna, czy to nie będzie... No przecież się chcę przyturlać! Och, nie jestem pewna, czy to nie będzie dla mnie fajniejsze, jeżeli bym nie gra faktycznie od pierwszego poziomu, gdzie wszystko jest zupełnie wytłumaczone i do wszystkiego można się przyzwyczaić, do każdego wroga, powiedzmy. Oj, zmiataj z drogi! No przecież robię... Blok robię, kurde mol. Sio. Jak ja nie lubię tego bossa, wy nie macie pojęcia. I znowu. Ach, wiecie co? Nie będę się wkurzać. <laughs> Pokazałam już wszystko, co wam chciałam pokazać. Sio. Nie, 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 nie chcę tego po raz kolejny zrobić, bo nie mogę przejść go się. Po prostu. I tak. Pokażę wam jeszcze... Albo inaczej zrobimy tak. Wrócimy. Chciałam wrócić do menu. O właśnie. Tak. Wiecie co? Dlatego chciałam wrócić do głównego menu po to, żeby sprawdzić w ustawieniach coś, ponieważ jest do wyboru tryb łatwy i prosty bodajże. Można sobie chyba to w każdym momencie zmieniać. Teraz gram na prostym, czy tam na normalnym. Normalny i hard, czyli powiedzmy trudny. Ale <laughs> wolę nie myśleć. Dobra, dobra, już, już, już. Tak, tak, wiem, że jest zbliżony, wiem, że stoi przed zamkiem. Tak, kontrolki, ustawienia.
O, jest łatwy, normalny i hard. To się pewnie tylko różni. To się pewnie <laughs> tylko różni. Oj, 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 ale ruszam DS-em. Sorry, wybaczcie mi proszę. Dobra. Już, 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 wracaj. To się pewnie różni tym, jak będą odporni na nas nasi wrogowie. No i to byłoby tyle. Chciałam pokazać, jak wygląda ta Castlevania. Jak już mówiłam, to jest gra, która wygląda świetnie. To jest gra, która będzie na pewno jednym z lepszych tytułów na 3DS, jakie będą dostępne u nas na rynku. Ona ma świetną grafikę, muzykę i ogólnie wygląda tak, żebym ją bardzo chciała, ale właśnie jestem przekonana do tego, czy... Nie jestem przekonana do tego, czy nie oszaleję po prostu przy niej z nerwów, jak ją kupię. Jak ją <laughs> kupię od razu na premierę za tyle kasy. No bo kurczę, chodzi mi jeszcze kilka innych tytułów po głowie, które muszę nadrobić jeszcze na DS-a. No i tyle. Miło, że obejrzeliście. Mam nadzieję, że Wam się demo podobało. Siada mnie potworze! I do następnego razu. Pa!